Everybody has just been so warm and kind to us, and uh, we're, we're so grateful to be here. You're a fantastic uh, audience, fantastic fans. We, we love Poland. Thank you for...
To może zapytam od początku. Jak to się stało, że grasz główną postać w serialu? Jaka jest twoja historia? Czy to tak spadło na ciebie znienacka? Czy spodziewałeś się tego? Co sprawiło, że Jonathan Roumie jest dzisiaj znany z tej postaci?
So I played Jesus for Dallas Jenkins, the creator of the show,
A więc grałem, odgrywałem rolę postać Jezusa dla reżysera, dla Dallasa Jenkinsa we wcześniejszych produkcjach.
in a short film four years before The Chosen was ever conceived.
To były takie krótkie e, produkcje, cztery lata przed The Chosen, zanim w ogóle jeszcze myślano i pojawiła się koncepcja The Chosen.
It was a short film for his, for his church's uh, Good Friday service called The Two Thieves.
A to była produkcja pod tytułem e, Dwóch Złoczyńców, która była nagrywana dla kościoła Dallasa Jenkinsa na Wielki Piątek.
And it was about the two thieves crucified alongside Christ and how maybe they got to be there. And I played Jesus for that.
I to chodziło o tych dwóch łotrów ukrzyżowanych po prawicy, po lewicy Jezusa i ja w tym, w tym, w tym krótkim filmie grałem rolę Jezusa.
And after that experience, we did two more films over the next three years. And then a year after that, I got called to play Jesus for The Chosen.
I potem jeszcze w dwóch podobnych tego typu produkcjach w kolejnych latach grałem również, takich krótkometrażowych, a potem zostałem zaproszony przez reżysera, przez Dallasa, aby zagrać właśnie rolę Jezusa w serialu The Chosen.
Yeah, I mean, there's uh, there's not a lot said about Mary in the Gospels, but what there is said, it's really important and potent. The story to be named as a woman in these stories.
I wygląda na to, że była ważna dla Jezusa, że jest ważna w tych historiach.
And there's so many depictions of her in media over the years.
I przez lata narosły różne wizerunki, opisy Marii Magdaleny w różnych mediach.
And there's just this thing that uh, is present in all of those depictions, and it's something that has lasted the test of time, and that is her deep love for Jesus.
I wszystkie te y, wizerunki, które się różnią, mają jednak jedną cechę wspólną, tą głęboką, naprawdę prawdziwą miłość do Jezusa.
And that's the thing that I connect to. I think that's what uh, a lot of the fans are connecting to as well.
I to jest dla mnie bardzo znaczące i myślę, że to czują też fani serialu.
I oglądając zapowiedź tego sezonu, widzimy więcej w nim ciemności, widzimy więcej napięcia, widzimy więcej konfliktów, ale jest też również miłość, Jest nadzieja. Dlaczego to jest takie ważne dla nas dzisiaj, dla społeczeństwa dwudziestego pierwszego wieku?
I think because especially now we are in need more than ever of love and hope and encouragement and faith.
Wydaje mi się, że to dlatego, że dzisiaj szczególnie bardziej chyba niż kiedykolwiek indziej w historii potrzebujemy przesłania miłości, nadziei i zachęty.
And I think as the disciples in the story uh, come to really know that uh, Jesus is truly the only one that can provide all of those things for them and give them a sense of purpose and fulfillment and mission by which they can change the world forever.
Tak samo jak uczniowie, którzy właśnie przez poznanie Jezusa doświadczają tego celu, sensu istnienia, to również to przesłanie jest tak samo aktualne i ważne dzisiaj dla nas.
My jako Polacy szczególnie powinniśmy jeszcze jedną rzecz obiecać. Dziękujemy, bijemy brawo, cieszymy się, uśmiechamy, ale jeszcze jedno. Błogosławmy im, módlmy się za nich, aby to dzieło, które tworzą, aby było zaniesione do ilu ludzi? Do miliarda ludzi na świecie. Taka jest nasza misja, taki jest nasz cel.